Komunikując się z naszymi sąsiadami zza południowej granicy, musimy pamiętać o tym, że nie wszystko, co brzmi podobnie, znaczy to samo. Poznajmy kilka takich zaskakujących wyrażeń.
Język czeski nie jest taki trudny, jakby się wydawało, ale istnieją w nim pewne pułapki językowe, pewne podobieństwa, pewne wyrazy, które znaczą zupełnie co innego, niż nam się wydaje. I dzisiaj chcieliśmy porozmawiać z panem Tadeuszem Kuchejdą, który jest chyba jednym z najlepszych ekspertów w regionie od języka, a szczególnie od pułapek językowych. Istnieje wiele stereotypów na temat języka czeskiego i polskiego i tak Czesi się śmieją z polskiego, a Polacy z czeskiego. Jest wiele różnych powiedzeń humorystycznych na ten temat. Jaką najczęściej wpadkę zaliczają Polacy? Z jakim słowem? Znaczy nie będę mówił o tym słowie bardzo brzydkim ponoć.
Mhm.
Słowo, albo powiem może, słowo szukać.
Tak, to
Takie bardzo potoczne polskie słowo szukać.
zwykłe.
A w Czechach to może znaczyć coś bardzo brzydko.
Tak, to są już takie, ta sfera stosunków męsko-damskich, ale brzydkie powiedziane, no i to śmieszy, ale Czesi już to znają też to słowo i wiedzą, że to może w tych kontaktach polsko-czeskich występować.
Z takiej brzydkiej strony. Z takiej wulgarnej strony. Tu w naszym regionie wiedzą. Ja bardzo często przyjeżdżam do Czech, rozmawiam z Czechami i nigdy tak dokładnie nie wnikaliśmy w te wpadki językowe i te podobieństwa. Niektóre znam, a niektóre będą dla mnie też zaskoczeniem, tak samo jak dla naszych widzów.
No tak najczęstszym przypadkiem, jak przyjeżdżają Polacy do Czech, to przyjeżdżają do sklepu, nie? Szukają sklepów, ale sklep po czesku, czeski sklep to jest piwnica, a sklep, w którym kupujemy artykuły, to jest obchod.
Po prostu piwnica. Obchod.
Ale obchod też to jest też handlem, także przyjeżdżałem do sklepu. No a z kolei piwnica, czeska piwnica, to jest pijalnia piwa albo gospoda, tak? No a na przykład przyjeżdżałem do sklepu, a teraz ktoś powie, je nieprzytomny. A to nie znaczy, że jest nieprzytomny sprzedawca, ale że go po prostu nie ma, że podszedł i może wrócić za chwilę. Także nieobecny, tak.
Aha, czyli jest nieobecny. Czyli nieprzytomny.
Nie jest, tak, nieprzytomny, ale nieobecny.
A to ciekawe, to nie wiedziałem.
<laughs>
Nieobecny, po prostu. To u nas też tak jest, że jak ktoś jest nieprzytomny, to jest po prostu nieobecny. Nieobecny jest, tylko że to jest bezpośrednie stwierdzenie stanu, jakby stanu, w jakim się człowiek znajduje.
Mhm. Umysłowo. Mm.
Co tam mamy dalej? Bo tak widzę już tutaj.
No albo takie znane laska, miłość, ale po czesku milost to jest łaska, także tu jest dokładnie, dokładnie.
Łaska to jest miłość, to jest łaska. Mhm.
Także jeśli ktoś ma, my słyszymy, że ktoś ma laskę, ma lasku, to nie znaczy, że ma tylko laskę, tak, ale może ma jakąś miłość, jakąś dziewczynę.
Narzędzie do podpierania się.
Statek, na przykład polski statek to jest czeski dwór. Także bydlim na statku nie znaczy, że ktoś mieszka na łodzi,
Bydlim znaczy zamieszkać, mieszkać.
tak, że mieszka.
Ubytowani, pobyt.
Ubytowanie i zakwaterowanie.
Zakwaterowanie.
Nie znaczy, że ktoś mieszka na statku, na łodzi, ale mieszka na dworze albo w gospodarstwie domowym, na wsi na przykład.
Mhm. Co to mamy jeszcze? Zapach.
Zapach, tak, bardzo popularne. Moje dzieci śmieszy, moje dzieci też. No, zapach to w języku czeskim to brzmi tak samo, pisze się tak samo, zupełnie tak samo, ale to nie jest coś, co pachnie ładnie, ale brzydko.
Mhm. Mhm.
Także po prostu smród w Czechach.
Czyli to jest smród po prostu.
Tu można się narazić, tak?
To jaki jest zapach po czesku?
Pani ładnie pachnie.
<laughs>
Jak powie, <laughs> Polak powie Czeszce, że pani ładnie pachnie, to się może obrazić, bo ona że śmierdzi. No nie, niesamowite.
No. Że jaki jest zapach w takim razie?
Włunie.
Wóń.
Woń.
Tak jak woń po prostu.
Woń, tak, włunie.
Aha. Że ktoś pachnie, jak to trzeba powiedzieć?
Pięknie wonite.
Ktoś wuni.
Woni, coś woni, coś woni. Coś ładnie pachnie.
Mhm.
No a smród w czeskim jest też smrad.
Smrad.
Tak. Polski kantor to dla Czechów nauczyciel. Przyjeżdżają wszędzie, nauczyciele mają kioski.
Mhm. <laughs> No właśnie.
<laughs> W Polsce to jest ciekawe. Także kantor to jest czeska smienarna, gdzie można kupić korony czeskie.
Smenarna, czyli zmieniarnia.
Tak, zmieniamy do zmieniania pieniędzy.
Do zmieniania pieniędzy. Po prostu. U nas nie wiem, skąd się wzięło ta nazwa kantor. Jakaś historia pewnie jest z tym związana. Co tam jeszcze mamy? Co tam jeszcze?
Napad, pomysł.
Pomysł.
Tak.
Napad.
Ktoś ma napad, to nie musimy się o niego obawiać, o Czecha, że został tak zaatakowany, albo że ma atak serca, ale że po prostu ma pomysł.
<laughs> Że ma napad, atak serca na przykład. Został zaatakowany.
Wpadł na pomysł. Suknia, polska suknia to są szaty, w Czechach szaty, a czeska suknie to jest spódnica.
Mhm.
Można albo spodnie, jak słyszy Czech spodnie, to ma tak wrażenie, że ktoś mówi o kalesonach. Tym, co jest pod spodniami, a w Czechach to są kalhoty.
A u was to są kalchoty, tak? Spodnie? Mhm. U nas, że spodnie, że są na spodzie, na dole, a u was, że spodnie, że są pod spodem, pod spodniami.
Pod spodem, tak? Pod spodem są spodki.
To u nas są kalesony chyba, tak?
Kalesony, spodki.
Albo rajtuzy mogą być też.
No, rajtuzy, punczochy.
Puńczochy w Czechach?
To jest
Puńczochy, rajtuzy.
Rajtuzy. Czesi by nie wiedzieli. To jest trudne słowo.
Pończochy?
<laughs> Pończochy to tak, punczochy, pończochy.
Ale rajtuzy? Które słowo trudne jest?
No rajtuzy, rajtuzy, to jest ciekawie brzmi.
Rajtuzy? Tak jak październik.
No, bo říjen, říjen, březen.
Říjen. Tak, to już mówiliśmy. No to są fajne te nazwy miesięcy. Co tam jeszcze mamy ciekawego? Mieliśmy laskę.
Albo Czesi, jak słyszą, że Polacy stale kogoś wykorzystują.
Mieliśmy.
To się strasznie dziwią, że ci Polacy to muszą być bardzo agresywni. Stale kogoś wykorzystują.
Znaczy, że wykorzystują na przykład niezrealizowane jakieś tam bony na coś, tak? Można powiedzieć u nas.
No.
A u was to jest wykorzystywanie, to jest...
A u nas to niewolników wykorzystujemy najczęściej.
Mhm.
Albo kiedyś wykorzystujemy kogoś, zniewalamy, a Polacy to stale kogoś wykorzystują, albo coś ewentualnie, zanim Czesi stwierdzą, że chodzi o inne, nie tak ostre wykorzystywanie chyba, nie tak trudne.
Albo coś wykorzystują. Mhm.